Suwałki dostaną dofinansowanie na przebudowę ulicy Wigierskiej. Taką decyzję podjął Zarząd Województwa Podlaskiego. Wcześniej inwestycja
Odbyło się posiedzenie Zarządu Województwa Podlaskiego, na którym to zapadła decyzja o przyznaniu dofinansowania na przebudowę, modernizację, a w zasadzie na przedłużenie ulicy Wigierskiej w Suwałkach. To jest yy, ukoronowanie, ukoronowanie naszych starań, które za, tak w zasadzie rozpoczęły się półtora roku temu. W ubiegłym roku ta nasza inwestycja znalazła się na liście rezerwowej, na liście projektów takich indywidualnych, kluczowych dla naszego województwa i dwa miesiące temu złożyłem wniosek o przeniesienie z listy rezerwowej na listę podstawowej tego projektu i dzisiaj właśnie zapadła taka decyzja, która powoduje to, że będziemy mogli wiosną przyszłego roku rozpocząć budowę tej ulicy i ją zakończyć nie dłużej jak w przeciągu dwóch lat. Mam nadzieję, że jesienią dwa tysiące trzynastego roku będziemy mogli jechać ulicą Wigierską przez nowo wybudowany most na kierunek właśnie wschodni i będziemy kończyli, ta ulica będzie kończyła swój bieg na rondzie przy ulicy Grunwaldzkiej. Oprócz tego odcinka nowego całkowicie z budową mostu na rzece, również będzie zmodernizowany kolejny tutaj odcinek od ulicy Kościuszki do ulicy Noniewicza, przebudowane skrzyżowania, jak również ponad dwieście metrów ulicy Kościuszki też będzie zmodernizowana na odcinku właśnie od tego skrzyżowania z ulicą Wigierską do mostu na Czarnej Hańczy. Także w sumie ponad tysiąc trzysta metrów przybędzie nam yy, zmodernizowanych i nowych dróg w naszym mieście. Szczególnie nam zależało, żeby udrożnić ruch drogowy na kierunku wschód-zachód i to jest, będzie taki świetny ruch tutaj prowadzony tą ulicą i troszeczkę będzie odciążenie ulicy Waryńskiego i ulicy Mickiewicza. Także dobra decyzja, my jesteśmy przygotowani do realizacji jej. Praktycznie jest złożony wniosek o wydanie decyzji pozwolenia na budowę, tak zwany decyzja Z R I T na realizację inwestycji drogowej. Mam nadzieję, że ten proces wydawania decyzji pójdzie bardzo sprawnie. Później zimą wyłonimy wykonawcę, no i tak jak mówiłem, w miesiącu kwietniu wykonawca powinien być na placu budowy.